Siema, siema. Wspaniały kolega Dawid postanowił mnie uratować z racji, że od piętnastego do szesnastego listopada odbywały się poznańskie targi, po-, poznańskie targi piwne. Impreza co z roku na rok mnie coraz mniej zachęca, żeby przyjść. No chociaż tam kilka ciekawych zawsze wystawców z ciekawymi piwami, jeszcze mniej niż kilka są. Nie było w tym roku Mosznowładców, gdzie to było coś, co mnie zawsze mobilizowało, żeby pójść na te targi. No ale kolega Dawid, wspaniały człowiek, wspaniały pracownik nocnych zmian w pewnej firmie, <laughs> dyżurów nocnych, powiedział, że o hola, hola, tak być nie może, że ty tu pracujesz, ściany malujesz i to nie do końca, bo o suchym pysku. Więc był na tyle dobry, że jako człowiek, który uważa, że chemia z Niemiec jest lepsza, wsiadł w samochód, pojechał do naszych zachodnich sąsiadów, zaatakował Lidla i przywiózł mi Luber jeden, Luber drugi. Są to radlerki, które niezwłocznie wypiłem, dlatego puszki są puste. Jeden był cytrynowy, w którym pięćdziesiąt procent to jest lemoniada, drugie pięćdziesiąt procent to jest jasne piwo i grejpfrutowy, gdzie jest sześćdziesiąt procent lemoniady i czterdzieści procent piwo. Oba są niesamowicie, wyśmienicie dobre. Na upał to polecam je w ogóle, do pracy polecam je, jeśli jest to praca, która pozwala na picie oczywiście, czyli jak sobie samemu w domu siedzicie, bo tak można. Ale oprócz tego przywiózł też coś, czego jeszcze nie piłem, mianowicie Spaten München Münchner Hell. Jest to piwo z browaru Spaten, jak nazwa tutaj największe literki wskazują, niby od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. München Hell jest niby typem tego piwa, ale jest to lager tak naprawdę. Nie umiem po niemiecku, Inbester, coś tam, no nie wiem, ale niby regionalne tamtejsze piwe, piwko z browaru München, który teraz jest chyba kooperacją trzech. Jest Spaten, Franz, Francis, Franziskaner Brau, coś takiego. Woda, chmiel, nie opisali, jakie dokładnie są tutaj składniki, ale jest znaczek, że jest lokalny, znaczek, że jest do recyklingu, kropeczki dwie, czerwona i zielona, czyli stop i start, albo po prostu próba druku. No, tyle z gadania. Otwieram, natrząsłem tyle tę puszkę, mam nadzieję, że mi się nie wypluje. Na szczęście nie. Poznańskie Targi Piwne. Nie powiem jak było, bo nie byłem. Swoją wejściówkę oddałem, bo byłem tutaj. Ło. No jak widać, piweczko jaśniutkie, lager.
Mało goryczy, średnio słodu, średnio chmielu, jasne, delikatne, ze srogą pianą. Takie akurat do roboty, na orzeźwienie. Gdyby było zimniejsze, to by było jeszcze lepsze, ale ma tam około osiemnastu stopni. No. Spat, Spaten Münchner Hell. <clears throat> Jeśli tak to się czyta. Bardzo dziękuję Dawidowi. Jakbyście gdzieś widzieli takie piwko, to bez obawy można pić. Nie smakuje tanio, jak tanie piwa. Smakuje akurat na takie lekkie piwo, o, do kolacyjki. Zdrowie Twoje, Dawid, i zdrowie Twoje, człowieczku, który to oglądasz. Zdróweczko. Hmm. Całkiem spoko. Może za rok pójdę na targi piwne. A w kwietniu, chyba w kwietniu, Beer Geek Madness we Wrocławiu. <clears throat> Może tam się zobaczymy. Zdrówko. Mm.